Cześć, z tej strony Wiktoria, a dziś będziecie mogli zobaczyć filmik o tej ładowarce. Mikro ładowarce. Ale miło znowu do Was mówić. Tym razem okazja jest dzięki manitouchallenge i to już trzeci raz. Rok w rok miałam okazję do niego dołączyć. Tak, tą ładowarkę, którą widzicie akurat za mną, nie jest to ładowarka, którą testowaliśmy. Niestety, no za bardzo nie było czasu, żeby nagrywać filmik w niej, z racji tego, że była tylko 4-3 dni na testach, więc ten czas chcieliśmy wykorzystać faktycznie na testy, a nie na siedzenie i gadanie o niej, <laughs> jak można wykorzystać później inną ładowarkę, żeby o tym pogadać w tle. Teraz będzie okazja, żeby ją właśnie ocenić i to ocena nie będzie tylko wystawiana przeze mnie. Mam tu ocenę od 4 osób, ode mnie i od chłopaków. Razem jest nas właśnie czwórka i te oceny to jest takie summa summarum tych ocen, ale też no, przewagę ma tu jednak ta moja ocena. Zacznijmy od punktu pierwszego, czyli dostęp do kabiny. No i tutaj jakoś wszyscy chyba się zgodziliśmy. Jeśli chodzi o dostęp do kabiny, to mi przeszkadzało na przykład to, że drzwi są duże. Akurat, dobra, nie patrzcie na to. <laughs> Muszę Wam przedstawić nagrania. Drzwi jak na taką bardzo małą ładowarkę są dość duże i dajmy na to, chcemy tak szybko coś, wiecie, otworzyć, coś komuś powiedzieć, bo czasami no, nie zawsze się otwiera jednak to okno, chcemy coś powiedzieć, albo chcemy coś wyskoczyć, wskoczyć, tak wiecie, szybko, szybko i no Nie wiem, jak to wytłumaczyć. One są też duże, a jakby te nawiasy są tylko tak po bokach i jak one się otwierają, to mam wrażenie, że otwieram taką wielką bramę, więc dla mnie drzwi mogłyby być mniejsze, ta praca byłaby bardziej komfortowa, taka szybka praca. Więc tutaj wszyscy summa summarum daliśmy ocenę 4 na 5 gwiazdek. Dwójeczka. Kompaktowość. Mam dzisiaj tylko zeszyt ze względu na to, że telefon mi się ładuje, bo zaraz jedziemy na Old Roll. Jest dzisiaj któryś czerwca, tydzień przed Opolagro, niedziela, niedzielne nagrywania. No bo to tak w tygodniu studia, wiadomo, nie ma czasu. Kompaktowość. I tutaj wszyscy daliśmy po piąteczce, bo ładowarka faktycznie jest przemalutka, jest tak malutka. Ja ją widziałam na Bednarach, zanim ona przyjechała do nas na testy, na Bednarach we wrześniu. Ona przyjechała do nas w maju, pod koniec maja, tak, pod koniec maja. I jakoś ja wiedziałam, że ona jest mała, no bo ją widziałam i już nawet siedziałam w niej, ale jak ona przyjechała i wiecie, co innego widzieć coś na targach, a co innego jak ta maszyna faktycznie przyjeżdża i możecie jej używać i macie do porównania też inne maszyny, czy nawet taki ciągnik jest większy, czy my tam mamy ładowarkę też o wiele większą. Ta jest nawet większa, gdzie wszyscy się śmieją, że ona jest przemalutka. Nie jest przemalutka, jest mała, <laughs> nie jest malutka. Tak więc tak, dwójka, 5 gwiazdek. Tutaj będzie pasek z gwiazdkami. Tada! Punkt trzeci, wydajność maszyny. I tutaj mamy taką czwórkę, 3,5, ale mi się wydaje, że bardziej ta czwórka, no faktycznie ta ładowarka jest mała. Wygląda trochę jak quad z nałożoną kabiną. <laughs> Tak, pamiętam jak nagrywałyśmy film i są te ujęcia z drona i tam po prostu jest droga i z tej drogi korzystają różne osoby, na przykład na wyjeździe, na spacer. Wiecie, jest niedziela, ludzie chodzą na spacery z pieskami, na rower i właśnie jechał pan z panią i ten pan, jak powiedziałyśmy mu dzień dobry, on już jakby odjechał z tą panią i ten pan do tej pani się śmiał, że tą maszyną to my będziemy tydzień tak krowy karmić, coś takiego, bo to niedaleko właśnie krów było. Więc hi, haha. Ale tak, wracając, wydajność maszyny, czwóreczka ze względu na to, że jest mała, za dużo nie zrobi, ale jeśli chodzi o taki rozmiar, to i tak fajnie, że coś się da nią zrobić. 4 działanie hydrauliki i tutaj jest marne 2 ze względu na to, że to wszystko strasznie powoli działa. Reakcja do... tak strasznie powoli i ja wiem, że to się da tam coś pokombinować i w ogóle, ale Na testach akurat mieliśmy ją w taki sposób, a nie inny i to właśnie oceniliśmy na te 2,5. 5. Praca w gospodarstwie. No ogólnie jeśli chodzi o pracę w gospodarstwie, to nie ukrywajmy, to nie jest ładowarka na takie gospodarstwo. To jest ładowarka w sumie taka bardziej jako wózek widłowy, żeby jakieś palety gdzieś przewieźć, może taka ładowarka do magazynów. Tak więc co my tutaj mamy? Trójeczka. Trójeczka, bo jeśli chodzi nawet o ten sam zrębek, 50 razy trzeba było jeździć, żeby go zapełnić i tak normalnie można 10 razy może pojechać. Więc praca w gospodarstwie 3, ze względu na to, że to faktycznie nie jest ładowarka na takie nasze gospodarstwo. No i wyobraźmy sobie karmienie krów taką ładowarką. I jakby wiecie, tu trzeba jednak dużo ze sobą zabrać, żeby nie jeździć tam i z powrotem. 6. Serwis i konserwacja. Na przebitkach można zobaczyć, że wszystko jest łatwo dostępne, czy jeśli chodzi o paliwo, czy płyn do spryskiwaczy, czy jakieś oleje i w ogóle różne takie części. I tutaj daję 5 ze względu na to, że wszystko jest dostępne. Wiadomo, jeśli coś się mocno zepsuje, to i tak po serwis trzeba będzie dzwonić, ale tyle, co potrafimy zrobić sami, to jesteśmy w stanie, myślę, że zrobić sami. A siódemka, jeśli chodzi o wygodę przede wszystkim i wygodę w pracy, już siódemka to jest obsługa codzienna, nie ma radia. Proszę nie krzyczeć mi na filmie. Ja nie mogę. Nie ma radia. To tak troszkę ja go długo szukałam, ale nie znalazłam. Może to jest po prostu taka wersja bez radia, ale fajnie jakby to radio było, aczkolwiek nawet jeśli będzie, to nie wiem, czy coś będzie dobrze słychać ze względu na to, że strasznie jest głośno w tej kabinie i to też tą wygodę, taką pracę codziennej no trochę psuje, bo jednak no już wydajemy te pieniądze, mamy tą maszynę, więc fajnie jakby to działało wszystko tak, wiecie. A tutaj jednak coś nie zagrało z tą szczelnością kabiny. No i samo to, jak jedziemy po dziurach, to strasznie trzęsie, no ale wiadomo, to jest taki mini kładzik. <laughs> Nie liczmy tutaj na za dużo, ale właśnie to ten hałas. Ten hałas, ja jestem osobą, która jest bardzo wrażliwa na hałasy, w sensie ja mam bardzo wrażliwe uszy. I tak jak w kabinie w John Deere i wiecie, jest fajnie, to tutaj coś poszło nie tak, dlatego za obsługę codzienną są różne opinie, ale tak damy też 3,5. Widoczność jest ok, jeśli chodzi o jeszcze właśnie obsługę codzienną. Jest klimatyzacja, więc jeśli jest gorąc, to można się go pozbyć. No i co? Jest bardzo mało miejsca. Ktoś na Instagramie się mnie zapytał, ale jeszcze te instagramowe pytania i odpowiedzi będą. Ktoś na Instagramie się mnie zapytał, czy zmieści się Duża osoba. No ja mam 1,64 m, nie jestem za wysoka i się mieściłam i jeszcze tego miejsca trochę było tak do góry, ale na przykład Mateusz Traktorzysta jest większy ode mnie. Są też filmy u Kuby Buchajczyka czy u Kuli, więc wydaje mi się, i u Słomka chyba też, wydaje mi się, że najlepiej będzie pójść do nich i zobaczyć te filmy, czy im się podobało i jak to wyglądało, bo ja sobie nie umiem wyobrazić tego, że będę o kilka centymetrów wyższa i czy będę się tam jeszcze mieścić, więc faktycznie chyba najlepiej będzie posłuchać opinii od chłopaków. Tak, ósemka, prowadzenie i trakcja. Tutaj jest trójeczka od nas, ze względu na to, że przyczepność jest słaba. Z tego co wiemy, no, za dużo jeśli się podniesie, to nie wolno skręcać, to może zrobić i tyle tysięcy złotych po prostu się przewróci. Dziewiątka. Panel sterowania i joystick. Ja ogólnie jestem ze względu na to, że na rodzinnym gospodarstwie mamy Manitou, przyzwyczajona do tego joysticka i mi to nie sprawiało problemu, ale też już przyzwyczaiłam się do Liebherrki i tamten joystick w porównaniu do tego jest znacznie inny i jestem przyzwyczajona też już do tamtego, ale wiem, jak obsługiwać ten z Manitou i no ta moja ocena to jest takie 4. U chłopaków bardzo słabiutko, więc ogólnie dałabym 4 albo 3 albo 3,5, też finalnie się okaże. Ping! Taki dźwięk zrobimy, jak już będzie wyskakiwać ta ocena. No i jest jeszcze dziesiątka, czyli ekonomia pracy. No tutaj jest akurat łatwo, no bo to jest mała ładowarka, za dużo nam nie spaliła, myśmy nią kilka godzin przepracowali, wcale tego paliwa za dużo nie ubyło, więc możemy dać 4.
Szybką ocenę ładowarki mamy już za sobą, a teraz przyszedł czas na pytania z Instagrama, które mogliście zadawać właśnie na moim Instagramie. Tak więc pierwsze pytanie, jaka jest jej wysokość? Ta ładowareczka ma prawie 2 metry wysokości, dokładnie 1,92 m. Drugie pytanie, no to właśnie, które się już pojawiło przy ocenie, czyli czy w kabinie jest wystarczająco miejsca dla osoby wysokiej? No to już odpowiedziałam i tak jak mówiłam, wysyłam Was do chłopaków, którzy też uczestniczyli w Manitou Challenge. Jest stabilna jak zwykła ładowarka, czy czuć różnicę? Ja czułam różnicę, chłopaki pewnie też. <laughs> Jak radzi sobie na nierówności? No i o tym też chyba już wspominałam, że na nierównościach mogłoby być kiepsko. Jeśli mielibyśmy coś na wysiągniku na teleskopie, mogłaby się nawet przewrócić z tego co wiem. Nie testowałam, nie próbowałam. I jeszcze jeśli chodzi o takie nierówności na drodze, czyli dziury, no to właśnie czuć je bardzo. Mając porównanie dwóch ładowarek, która według Ciebie bardziej sprawuje się na gospodarstwie? W sumie to mam do porównania trzy ładowarki. Jest dobrze tak jak jest. U rodziców jest ta nasza mała Manitou, o której też już był kiedyś film. Na drugim gospodarstwie jest Liebherrka i ona też tam jakby idealnie pasuje, jeśli chodzi o wielkość i wszystko inne. I tak zostanie już. <laughs> Mam dużo pytań, jedno jest o cenę. No, ceny niestety nie znam. Nie byłam zainteresowana zakupem, więc nie udałam się do dealera i nie pytałam o cenę, aczkolwiek Wy możecie to zrobić z ciekawości. Kupiłabyś taką? Nie, nie kupiłabym. Tak jak właśnie mówiłam wcześniej, jest dobrze tak jak jest, nic większego, nic mniejszego nie potrzebujemy. Ktoś zapytał, czy czerwone są szybsze. Oczywiście, że są szybsze. <laughs> Jakie ma wymiary?
<clears throat> Właśnie tu już wysokość podawałam. Jeśli chodzi o szerokość całkowitą, to jest 2 metr i pół, metr 49, coś takiego. Szerokość kabiny to było 66 cm, więc no właśnie dość, dość malutko. Następne pytanie, czy można ciągnąć przyczepy, bo podobno nie, bo hydromotor dostaje w tyłek. Nie mam pojęcia, nie mieliśmy tego oceniać, więc też niczego nie próbowaliśmy ciągnąć, więc nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. To by było na tyle pytań. Dużo, dużo z nich się powtarzało, niektóre też były nie na temat, więc sobie je odpuścimy. Dokładną specyfikację podało już wiele osób przede mną, więc też się nie będę na ten temat rozdrabniać. Mam nadzieję, że było dobrze mnie słychać, mimo tego, że na pierwszych nagraniach było słychać jaskółki, teraz trochę buczy w tle hala, ale mam nadzieję, że mimo wszystko dość dużo z tego filmu zrozumieliście. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Za niedługo są żniwa, więc może jakieś żniwne vlogi tutaj wpadną. Pa, pa!